trzy, dwa, jeden, akcja! Yy, siemaneczko, tu M T dwa P P L. Yy, w dzisiejszym odcinku pokażę wam, co to jest ekwipunek. To się dowiedziałem przez całą noc, yy, noc spędzona przed Metinem, no, no to było trudne dosyć, no ale miałem super Powerade'a yy, z Biedronki, yy, ale nie mogę reklamować sklepu, więc dlatego wam powiem Biedronka, a nie Biedronka. Yy, <laughs> no, yy, to dzisiaj wam tak pokażę ekwipunek. To można kliknąć i, można kliknąć tutaj na klawiszy, a można też jednąć ryjem o klawiaturę. Yy, <laughs> klikamy sobie ekwipunek i tu mamy takie rzeczy, mamy dwie strony normalnie. Yy, pierwsza strona to jest dla idiotów, druga strona jest dla spokoziomów. Na pierwszej stronie mamy wachlarz. To, to taki do wachlowania, żeby jak ci jest gorąco, wiecie. To można założyć, bo zawsze jest gorąco w takiej grze, co wiesz. Yy, gorąca laska jest, to gorący wachlarz będzie też. Yy, tu na tym wachlarzu są ptaki narysowane. To pewnie żona chce ptaka. Yy, <laughs> ona lubi obciągać mnie. Dlatego. No. Yy, te ptaki nie wiem, co symbolizują, przeczytam o tym. Ale to w, kiedy indziej, w jakimś innym odcinku wam powiem, co te ptaki, o, o co chodzi z tymi ptakami. Czy tu to, to jest gra może od osiemnastu, powyżej osiemnastego roku życia, że tu można jakieś yy, fantazje erotyczne, tutaj dziwne rzeczy takie można robić. A to ja, a no to wam, to opowiem wam w tym odcinku, jeszcze to muszę wam powiedzieć. Normalnie jak macie coś odpalone i chcecie to wyłączyć, to klikacie escape. Patrzcie to. Ekwipunek, escape, ekwipunek, escape. I jeszcze włączyło nam się coś innego, ale to już jest za trudne. Dobra, no tak, pamiętacie, yy, yy, musicie wszędzie wysyłać te nasze filmiki. Nasz kanał tutaj jak najbardziej ma być rozpowszechniony. My w was wierzymy. Yy, nie możecie nas tutaj zostawić. Yy, o ptakach wam opowiem kiedy indziej, a teraz yy, komentujcie, subskrybujcie, yy, te, dajcie łapki w górę, nie w dół, bo w dół to są niedobre łapki. Nie, no i co kurwa, co stawiasz, kończy jebany? Dobra, yy, wracam do tego. No yy, i to będzie na tyle w tym odcinku. Yy, do widzenia wszystkim, do widzenia.